Cześć, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek. I mamy również
Ula Słomkę.
z kanału <laughs> z tak, Ula z kanału Słomka, do, do której oczywiście Was zapraszamy, bo tam też będziecie mogli zobaczyć odcinek, w którym mieliśmy przyjemność wystąpić.
Czytajcie Pielgrzyma, czytajcie Lobif, jak wolicie.
A z czym przychodzimy dzisiaj do Was, mianowicie...
Ja tylko powiem, powiem, przepraszam, powiem, żebyście subskrybowali ten kanał, dawali łapkę w górę i piszcie komentarze, co myślicie o tym kanale i jaką wy dalibyście odpowiedź, ponieważ dzisiaj będzie...
Proszę, proszę, proszę. Książkowe to czy to?
Tak. Zostawiliśmy skrzyneczkę na Instagramie, gdzie mogliście zadawać różne pytania. Są też trudne, niektóre takie, żeby się właśnie... No trzeba podjąć decyzję, więc...
Tak, niektóre wybory będą bolesne. To co, jesteście gotowi?
Ja nie chyba, ale nie mam wyboru, bo jak powiedzieliście o trudnych, bo wy wiedzieliście już te pytania, a ja nie.
Ja jestem...
Więc ja jestem na
Tak.
Tak, ale nie przygotowywaliśmy się z nich jakoś.
Tak, wybierając te do odcinka, tak generalnie dosyć luźno do tego podchodziliśmy i...
Okej, dobra, to dobrze. Dobrze. Ja tylko się pochwalę, że mam koszulkę z Urszulą.
A czadersko.
No, w ogóle Urszula jest świetna.
Ja się jej bałam.
W zasadzie dwie Urszule są.
Ja nienawidziłam nigdy Urszuli, bo ja zawsze w przedszkolu, jak bawiliśmy się w małą syrenkę, to ja byłam Urszulą, bo jestem Ula.
<laughs>
I to jest moje trauma życiowa. Takie historie.
Ja uwielbiam Cruellę też.
Tak, Cruella jest super. A film też jest super.
Tak.
Dobra.
Mm.
Lecimy.
Okej, w takim razie pierwsze. Kto ma większą biblioteczkę? Wy czy Ula?
No chyba ty masz większą.
Nie wiem.
Ula ma większą, zarówno jeśli chodzi o ilość regałów, to jednak też książek ma więcej. No ale też jeszcze nie masz u siebie w
Mhm.
No mam jeszcze trochę w domu.
domu.
No ale ty masz zdecydowanie więcej chyba.
Mm, tak, Ula ma sporo większą, generalnie, ale my mamy bardziej ułożoną.
Ale wy...
<laughs>
<laughs> To na pewno. A po drugie, wy macie chyba szybciej wam przychodzi tych książek.
Właśnie ostatnio trochę
No ale, ale...
Ja też ostatnio zwolniłam, czyli w sumie
zwolniliśmy. Jest
No.
porównywalnie.
porówno, ale generalnie mam się, marzy nam się tutaj kiedyś zrobić reorganizację wspólnie z Ulą.
Zrobicie, oczywiście was zapraszam zawsze, tylko jak będzie trochę cieplej.
Dobra.
To jak najbardziej zapraszam, bo ja tego nienawidzę.
My trzymamy za, my trzymamy za słowo, wy trzymajcie za słowo.
Nienawidzę. Tak, i będzie, będzie film.
Okej, to w takim razie kolejne. Zrezygnować z fantastyki czy młodzieżówek? A w ogóle, aha, bo tak, no na te pierwsze już powiedzieliśmy.
U mnie z młodzieżówek.
<laughs> Mm.
Ja też bym prędzej zrezygnował chyba z młodzieżówek.
No.
No, ja też. Poza tym coraz częściej też sobie uświadamiam, że te wiele młodzieżówek już do mnie nie trafia.
Tak, ja na przykład często mam takie, o Boże, znowu, znaczy lubię młodzieżówki, ale one naprawdę muszą być wyjątkowe, żebym ja je pokochała.
Mhm.
A fantastyka też jest młodzieżowa, ale najpierw z fantastyką, a później z młodzieżówką,
Mhm.
Mm.
więc można to też wpleść tą fantastykę.
Mhm. Ja też zrezygnowałbym z młodzieżówek.
Ja tak samo, ale nie byłoby mi zbyt łatwo.
Czyli zgadzamy się tutaj.
Um, ja też bym żałował.
Jedność związku.
Najpierw film czy książka?
Ha! To zależy.
Nie, dla mnie jednak książka, bo to jest tak, że ja często w ogóle boję się sięgnąć po ekranizację, bo po prostu nie chcę sobie zaspoilerować dobrej książki.
Ja tak samo. Mhm.
U mnie to zależy, ponieważ często nie wiem, że dany film jest, był, jest ekranizacją, więc...
Mhm.
Mhm.
Ym, ale ja nie mam zbyt, zbytnio problemu z tym, żeby najpierw coś obejrzeć, a później coś przeczytać, chociaż staram się też czytać, Ale wychodzi różnie, więc nie jest tak, że czegoś nie obejrzę, bo nie przeczytałam.
Mhm.
Ale mieliście kiedyś sytuację, a ty Mikołaj się jak?
Ja najpierw książka na pewno.
A mieliście kiedyś sytuację, że film był lepszy od książki?
Tak, i to jest, czekaj, to jest na <laughs> Igrzyska Śmierci. Proszę Państwa.
Serio? Film ci się bardziej podobał?
Tak, bo ja nie lubię y, Igrzysk Śmierci, balladę uwielbiam, ale znaczy, nie, że nie lubię, tylko wolę, nie, nie lubię narracji Katniss, bo mnie bardzo denerwuje.
Mhm.
Mhm. To ja...
Ja mam tak z trzy kroki od siebie. Film jest lepszy.
A też coś na pewno jeszcze było, ale ja teraz nie,
No ja też pewnie coś mam, ale teraz nie przypomnę sobie.
nie powiem teraz.
Mhm. Ale jednak znam chyba więcej przykładów, kiedy to książka była lepsza od filmu.
Tak, a poza tym, no powiedzmy sobie szczerze, połowę fajnych filmów i seriali nie byłoby, gdyby nie książki.
Mhm.
Mhm.
Więc pamiętajcie o tym.
Do końca życia oglądać tylko super filmy i nie czytać, czy czytać same super książki i nie oglądać filmów?
Czytać, a nie oglądać u mnie, zdecydowanie.
To jest dla mnie bardzo trudny wybór.
Ale seriale też się liczą? Nie, tylko...
No, no oj, no nie, bo ja chyba mi też wydaje, że się liczy.
Nie, dobra, że generalnie jest pytanie pomiędzy oglądaniem a czytaniem.
Czytaniem, tak.
Hmm, no ja wybrałbym te książki, ale z takim bólem, <laughs> z takim bólem.
Ja też bym chyba wybrał książki, ale bardzo mi jest szkoda.
Jednak wieczorem nic tak nie wchodzi jak serial.
No ja też się lubię, ale tutaj na pewno bym wybrała książki, że tak by było, bo po
Mm.
No, ja się już czas.
prostu...
Ale pomyślcie, bez żadnego Netflixa, bez żadnych platform, jacy bylibyśmy oczytani wszyscy.
Ale ja ostatnio w ogóle tak bardziej YouTube niż w ogóle wszystkie platformy.
Naprawdę?
Tak, bo ostatnio na Netflixie nie ma nic, co, na co czekam na parę e, sezonów nowych, ale nie ma
Mm.
Mhm.
nic, co bym chciała tak na bieżąco teraz obejrzeć.
Okej.
Dobra, do końca życia słuchać tylko audiobooków, czy czytać książki w e-booku?
Czytać książki w e-booku u mnie, bo ja audiobooki się dopiero przekonuję e, i zdecydowanie e-booki.
Ja tak samo. Ja tak...
Ja, ja też...
Chociaż wolę książki papierowe, oczywiście.
Mhm.
No, ja tak samo, ale akurat ja już wolałbym e-booki niż audiobooki.
No, dla mnie też e-booki. Jednak czytanie jest no, czymś takim bardziej tradycyjnym niż słuchanie.
Mhm.
Nie wiem, czy to ma sens, co powiedziałem, ale, ale generalnie jestem raczej przyzwyczajony do tego, że książki się czyta, a nie słucha.
Bi- <laughs> mhm. Biblioteka czy księgarnia?
Księgarnia.
Ja tak samo.
No, w bibliotece nie byłem chyba od czasów szkolnych.
Ja byłam ostatnio po kod do Legimi i zrobiłam nawet kar kartę biblioteczną sobie, bo moja okazało się, że już jest nieważna, bo nie dam jakiegoś papieru.
Czajcie to moją historię, tutaj szybko opowiem, przepraszam za taką smutną historię.
Dawaj, dawaj.
Byłem z Mikołajem w jednej bibliotece we Wrocławiu, bo Mikołaj sobie tam chciał założyć kartę, żeby odebrać kod do Legimi. Czajcie, że stałem obok i oglądałem obrazy, nie robiłem sobie karty, bo wtedy nie miałem, miałem jeszcze Kindla i ten kod nie byłby dla mnie, a teraz on ma kartę i może sobie mailowo odebrać kod, a ja muszę jechać do Wrocławia i założyć kartę.
I założyć kartę.
Ale nawet w Lublinie są.
Ja wiem, i też w, w okolicy Legnicy też znaleźliśmy.
Ale jak stałeś obok.
Ale jak stałem obok, podszedłem do tego okienka, wypełnił formularz i po prostu miałbym już kartę i mógł mailowo otrzymywać kody. Przegryw życia.
Dobra, czytać pod kocykiem, czy czytać w miękkim swetrze?
Mhm, czyli czy bardziej ciepło się ubrać, czy bardziej cie, ciepło, ciepło, ciepło się
Tak.
Czego się o...
nakryć?
Tak.
Tak.
Tak, to ja powiem, że pod kocykiem, bo ja średnio ze swe- <laughs> swetrami takimi nie, takimi zamkniętymi. Nie lubię takich zamkniętych swetrów, lubię tylko takie, nie wiem, jak to
Mhm.
Mhm.
kardigany się to nazywa, czy coś takiego.
No, kardigany.
E, I lubię pod kołderką najchętniej.
To ja chyba też wolę się nakryć czymś, ale najlepiej to i to. I, i, i sweterek, i kocyk.
To jednak w ogóle czytanie w łóżku jest przyjemne. Ja nawet wolę niż na przykład na fotelu,
Mhm.
Ja też.
ale generalnie, no, raczej pod kocem. Chociaż czasem jest zimno w ręce, kiedy wiadomo, trzeba trzymać książkę i, i wtedy nie można sobie nakryć rąką, ma się na przykład krótki rękawek, to może być zimno w ręce.
Mhm.
No to ja szlafroczek.
No to, to, to masz też to, no ty masz, masz to i to, jak Mikołaj, że mniej więcej i się ciepło ubierasz, i się ciepło nakrywasz.
Nakrycie! Nie, nie, to pod kocykiem. No. No tak.
Dobra, zwykły główny bohater, bohaterka, czy The Chosen One?
Mhm, motyw wybrańca, czy raczej nie?
To jest strasznie trudne dla mnie, bo to zależy od, od książki, bo ja, ja lubię często na przykład e, te motywy uczenia się, odkrywania magii, ja bardzo to lubię, e, ale ostatnio chyba polubię też bardzo tych zwykłych bohaterów i jak to jest przedstawione.
Mhm. To znaczy mi motyw, motyw wybrańca zazwyczaj nie przeszkadza.
Hmm.
Mi też nie, ale tak.
Ja się tego przyzwyczaiłem też już do tego, czytając właśnie na przykład młodzieżowe fantastyki, gdzie to...
Nie, chyba też motyw wybrańca.
Ja chyba też powiem, że motyw wybrańca, bo przyznam, że schematy można powielać i w tym, i w tym, zależy jak jest poprowadzone.
Mhm. Mhm.
Tak, dokładnie, no.
Ułożenie bi- na biblioteczce kolorami czy gatunkami?
Niczym. Chaos jest wszędzie. <laughs> Chaos jest wszędzie.
Ale tak zakładając, gdybyś miał układać tak, no.
To gatunkami. Albo autorami, może tak bardziej. Albo najbardziej ulubione stoją na środku.
Mhm.
Mikołaj?
To ja gatunki, później to są autorzy, żeby jak już są ułożone gatunkami, to później autorami, a na kolorami to mi się średnio podoba, szczerze mówiąc.
<laughs> Mamy jedną biblioteczkę, więc nie wiem, co mamy
<laughs>
Ale tak układamy w sumie.
powiedzieć. No tak, w sumie tak układamy. Ja też bym powiedział, że gatunkami, ale zawsze staramy się, żeby te książki jednak i tak zachowały jakieś walory estetyczne po ułożeniu.
Ale właśnie kolorami jest ładnie to wygląda, tylko...
Ale chaos też jest piękny.
Chaos też ma swój urok.
Ale jak są kolorami ułożone, to później często serie są rozdzielone, a tego najbardziej nie lubię.
Tak, ja też nie lubię.
Ja też nie lubię.
Nie lubię rozdzielania też.
Dobra, teraz ty.
Okej. Narracja pierwszoosobowa czy trzecioosobowa?
Trzecia.
To ja pierwsza.
Ja raczej wolę pierwszą.
Przecież mi to obojętne.
Znaczy ja też się przyzwyczaiłem, wiadomo...
A w jakiej narracji jest Pielgrzym? Aż tak mam rozkminę. Czytałeś to niedawno?
Pielgrzym. Czekaj, czekaj. Ja, ja chcę powiedzieć, ja chcę powiedzieć. Nie sprawdzaj, nie sprawdzaj, nie, nie sprawdzaj. Ym, a to nie jest tak, że jest trochę tak, trochę tak? Nie, bo niektóre rozdziały są...
Tak.
Mi się zdaje, że są na, na zmianę i jest pierwsza i trzecia.
Tak, jest pierwsze, jest trzecie.
Ja chyba wolę pierwsze jednak.
Ja też.
A ja mi średnio powiem wam szczerze.
Mhm.
Ja też...
To zależy, jak jest poprowadzone.
Ja też mam wrażenie, że tak częściej...
Bo Loki jest w trzeciej, Pielgrzym jest w pierwszej po części i to i to i
Mhm.
No nie, bo to się do tego się przyzwyczai w trakcie czytania, się nie zwraca za bardzo na to uwagę, natomiast no ja chyba wolę pierwsze.
to. No tak.
Dla mnie bardziej jakby silniejsze emocje są w
Ja, ja chyba w
Mhm.
pierwszej.
trzeciej, no ale nie, nie, nie wiem.
Ale jest książkowe to czy to, no to musisz coś wybrać.
W drugiej.
<laughs>
Nie, no to chyba, chyba, nie wiem.
Dobra, <laughs> okej, no jasne.
Nie wiem, nie, nie, nie mogę wybrać, pozwólcie mi nie wybierać.
Dobra, mm, książkowa ekranizacja w formie filmu czy serialu?
Z serialu.
Ja chyba wolę filmu.
Teraz, no teraz te seriale są moim zdaniem bardziej popularne, na przykład patrząc na Wiedźmina, który mi się podoba, albo patrząc na Cień i Kość, albo, ale z drugiej strony uwielbiam Harry'ego Pottera, który jest w filmach i Władcę Pierścieni, który jest w filmach.
Hmm.
To ja chyba wolę tak raz przysiąść do filmu, obejrzeć. Yy...
W sumie tak, to ja też zbieram z nimi.
A ja chyba powiem na serial. Mało jeszcze widziałem, stawię na serial, bo nie widziałem jeszcze może wiele seriali na podstawie książek, a takich, które czytałem, ale powiedzmy, że mam wrażenie, że wtedy dokładniej można zekranizować jakieś dzieło.
No tak, no gra o Tron też.
Film jednak dużo, dużo ucina.
Mm.
Dobra.
Bardzo ciężkie pytania zadajecie. Bardzo ciężkie.
Naprawdę, na razie nie było za łatwo. Mm, nagrywanie kontra oglądanie. Czyli rozumiem, że takie nagrywanie na YouTube kontra oglądanie YouTube'a.
Ja chyba nagrywanie, ale nie montowanie, bo ja bardzo nie lubię montować.
To znaczy ja chyba też wybiorę yy, nagrywanie, ale oglądać też bardzo <laughs> lubię, więc...
Ja też lubię bardzo oglądać, zwłaszcza jak coś robię, na przykład gotuję, albo się maluję, albo cokolwiek, to zawsze sobie włączam jakieś filmy.
Hmm. To ja ogólnie nie, nie oglądam za dużo BookTube'a, ale jednak nagrywam i, i to lubię.
Mhm.
Ale gdyby mieli już mi zabrać cały YouTube, czyli te wszystkie moje, co lubię oglądać, czyli jakieś samochody, jedzenie i tak dalej, kurczę, to miałbym problem, ale chyba postawię na nagrywanie jednak.
Mhm.
To jest jednak coś bardziej kreatywnego, nie? Niż takie odtwórcze.
Mhm.
Znaczy, wiecie o co, wiecie o co mi chodzi chyba, nie?
Mhm. Tak, na pewno.
No.
Złamanie grzbietu czy poplamienie kilku stron kawą?
Złamanie grzbietu.
Ja też złamanie grzbietu.
Bo to się nieraz zdarza mi.
Kurczę, ja kiedyś byłem naprawdę łamaczem grzbietu.
Tak, mam niektóre książki, które z twojej przeszłości.
Tak, kiedy jeszcze się nie nauczyłem, kiedy Mikołaj mnie jeszcze nie nauczył, jak szanować książki.
A to ty jesteś takim tutaj tym?
Ja to książki po prostu, no...
O, Mikołaj po prostu tak, jest taki pe- pedantem książkowym. Um, no, raczej, raczej złamany grzbiet. Chociaż tak, czasem taka artystyczna plamka z kawy.
Na pół strony.
<laughs> Wiecie, pale...
<laughs> Na pół książki się, że do wanny wpadła, nie? Jest taka podjęta.
palec odciśnięty od czekolady.
<laughs>
<laughs> Okej, w takim razie brzydkie wydanie ulubionej książki na biblioteczce, czy jedyna wersja elektroniczna?
Brzydkie wydanie ulubionej książki.
Czy tylko mieć w, e- w, w e-booku?
Hmm.
No chyba to brzydkie wydanie, ale <laughs> pewnie co je widząc bym ubolewał, bo jednak jestem wzrokowcem i
A możesz sobie
To...
wchodziłem.
zawsze dać jakąś układkę albo jakoś zasłonić, wiesz.
No to ja też chyba ulubioną książkę chciałbym mieć na regale, nieważne w jakim wydaniu.
A może grzbiet nie byłby tragiczny?
Ale wiecie, na przykład jak było z tym e, Dworem Srebrnych Płomieni, to ludzie porobili własne sobie takie okładki, można było
No.
Mm.
wydrukować i sobie nałożyć, więc wydaje mi się, że to akurat mamy więcej możliwości,
Mhm. Mhm.
Dobra.
żeby zmienić coś, nie?
No ja chyba też na to stawiam.
Teraz ja? Tak?
Mhm.
Fantastyka czy kryminał?
To jest dla mnie ciężkie, bo ja kiedyś kochałam kryminały, ale patrząc na to, że w sumie Pielgrzym jest trochę takim sensacyjno-kryminalnym pozycją, to ja powiedziałam, że fantastyka.
Mhm.
Bo w fantastyce też jest często dużo kryminałów, a w kryminałach zazwyczaj jest mało fantastyki.
Mhm.
Ja zdecydowanie stawiam na fantastykę, chociaż nie jest dla mnie bardzo łatwe, bo jednak raz na jakiś czas lubię sobie zrobić właśnie przerwę na kryminał, który...
A wy lubicie, nie? Czytać kryminały.
Ja lubię.
No tak raz na jakiś czas lubimy sobie tak zrobić przerwę od fantastyki, ale jednak no to jest taki przewodnik dla mnie gatunek.
To ja też wybrałbym tutaj fantastykę, ale chyba łatwiej mi jest odrzucić w tym przypadku kryminał, niż jak musieliśmy na początku tą młodzieżówkę odrzucić.
Tak, no. To było, znaczy, no, no tak.
Właśnie, kurczę, sam nie wiem, czy łatwiej mi się było pozbyć kryminałów czy młodzieżówek.
To Michał kryminału wtedy.
No właśnie, zróbmy takie zestawienie, trochę nie było takiego <laughs> pytania, ale połączmy.
O nie!
Młodzieżówka czy kryminał?
Kryminał.
Odrzucasz czy wybierasz?
Wybieram.
To ja wybieram młodzieżówkę.
A ja chyba kryminał.
Główny bohater jako kobieta czy mężczyzna?
Eee, mężczyzna.
Kobieta.
To ja też chyba kobiece wolę bohaterki.
Bo, bo jest mniej mężczyzn jako głównych bohaterów, tak mi się wydaje przynajmniej.
Jest, na pewno jest, jest mniej.
I jest, moim zdaniem, trudniej jest y, ich w jakiś ciekawy sposób wykreować.
Mhm.
Dlatego to mnie bardziej ciekawi. Zawsze.
Mhm. To dla mnie chyba, no rzeczywiście mam wrażenie, że jeśli jest główny męski bohater, to może być trochę ciekawie i za, zarówno jeśli chodzi o budowanie relacji, bo jednak częściej mamy te kobiece bohaterki, tak jakby one są powiedzmy takie no, adorowane albo coś takiego, a właśnie no rzadziej jest tak od, od drugiej strony.
Mhm. No na pewno jest rzadziej, ale ja chyba jednak wolę, jak jest to kobieta.
No ja też, bo tak pomijając właśnie na przykład związki, relacje romantyczne w książkach, to jednak jako wolę jakieś zarówno
Mhm.
Znaczy ja też lubię kobiety, żeby nie było, nie?
żeńskie bohaterki, no.
Ja jestem feministką, ale, ale no, ja to wybieram pod względem takim, że po prostu dla mnie to ciekawszy jest zabieg.
Mhm.
Żeby zrobić ciekawego bohatera, dla moim zdaniem jest trudniej niż zrobić ciekawą bohaterkę.
Mhm. Ale też lubię na przykład wyzwania, jakie są stawiane przed kobietami. Ja wiem, że przed mężczyznami też mogą być, ale jednak
Tak, no.
Mhm.
jakoś w książkach bardziej mi to odpowiada.
Porzucić YouTube na zawsze, czy nigdy nie spotkać się z nikim z niego?
Kurczę. Kto to dał? A ja, ja, ja pamiętam.
Ja chyba bym mogła porzucić YouTube na zawsze, powiem szczerze, bo ja mam tyle przyjaciół z YouTube'a, że zawsze mogłabym u nich występować jak coś.
To jest...
Mhm.
A to nie jest <laughs> takie głupie.
I w ogóle.
Właśnie zrobić sobie kolaborację i...
A nie spotkać nikogo, no to nie. Dla mnie najważniejsi są ludzie, więc ja wybieram porzucenie YouTube'a, choć z sercem bardzo mocno złamanym i z płaczącą duszą.
Hmm. W ogóle to pytanie zadała Cora Lintens, tak? Żeby nie pomylić, Cora Lintens. Tak, że...
To jest chyba najtrudniejsze pytanie z wszystkich, jakie się pojawiły.
No... Zagięło totalnie.
No to odpowiedzcie, ja odpowiedziałam.
Sławek, bierz za nas
Nie wiem, bo ja...
To nie wykręcaj się starszym.
odpowiedzialność i mów. <laughs>
Nie wykręcaj się, jesteś dorosły, to
Jak coś będzie
No bo...
odpowiadaj, nie ma.
na niego, jak to.
No właśnie, no teraz patrzymy, co Mikołaj odpowie.
Nie, dawaj, osobno. Dobra, to na trzy cztery mówicie albo YouTube, albo znajomi i zobaczymy, co powiecie.
O nie, jak, to, jak mogła się przedstawić jako YouTube znajomi?
Dawajcie, dawajcie. Dawajcie, dawajcie. Trzy, cztery.
YouTube.
Znajomi.
<laughs> Czyli ty porzuciłbyś
No nie.
Słuchajcie, no nie...
YouTube'a, a ty byś...
No nie, bo to jest...
Nie, Mikołaj by porzucił YouTube'a, ja...
No nie, bo to jest tak, że ja bym porzucił, ale tylko... Ja bym y, porzucił, ale tylko właśnie jeśli te kolaboracje wchodzą w grę, tak jak to Ula przedstawiła.
A ja bym chyba zrobił na odwrót, że postarał się, nie wiem, może bardziej spisywać, zgadywać, ale no, no tak mi byłoby szkoda spotkań na żywo, ja nie wiem.
No mi...
Ale YouTube'a też mi byłoby szkoda, tyle jednak też w pracę w to włożyliśmy.
Zdecydujcie się.
Nie.
Ja powiedziałam.
Nie, ja, ja, ja dobra, nie, ja, ja powiedziałem, że...
Nie, nie ma, musicie odpowiedzieć na to pytanie. Musicie odpowiedzieć na to pytanie.
Ja powiedziałem, że YouTube, ale jest mi strasznie przykro.
Czyli zrezygnowałbyś z YouTube'a.
Nie, wybrał YouTube'a, a jest mi strasznie przykro.
Aha, a ty? Ja, ty, ja bym wybrała znajomych.
Ale ja bym się starał tak socjalizować poza, poza spotkaniami na żywo, czyli no pisać, dzwonić w ten sposób.
I teraz mam tylko dwie, dwa, dwie możliwości.
Nie odpowiedziałeś jeszcze.
Ty zaproponowałeś pisanie przez ten... Y, tak?
Żeby się po prostu nie spotykać na żywo, ale spisywać, zgadywać i w ten sposób tak trochę istnieć na YouTubie.
A Ula, żeby robić kolaborację z kimś innym.
Ja wolę z kimś nagrywać niż pisać, bo to dla mnie takie...
No ja wiem.
No to decyzja. Ty, ty, ty. Ty, ty.
<laughs> Chyba jeszcze gorzej.
Ty, ty.
<laughs> Jeszcze trudniej podjąć.
Dawaj, bo zaraz ci marsz weselny, kurczę, zaśpiewam.
No dobra, to może ten YouTube. Ja wiem.
Czy zmi- zmieniłeś zdanie od... Wcześniej byli znajomi, teraz YouTube.
No bo to jest takie, takie, takie waham się po prostu. Za każdym razem coś mi szkoda.
No nie, generalnie to pytanie po prostu to...
Ciężkie. Karo, że tak powiem, zagięłaś nas.
No i, i przegięłaś z tym pytaniem.
<laughs> O, strasznie było trudne. Dobra, używanie zakładek czy przypadkowych przedmiotów?
Przypadkowe przedmioty.
Ja tylko zakładek.
Zakładki. Jak już mamy taki ładny słoiczek z zakładkami, czy z jakichś książek, czy z księgarni, czy tych robionych przez Helenkę, to po prostu bez sensu ich nie używać.
A jak...
Ja, znaczy ja teraz częściej zaczęłam używać zakładek, bo mam taki wielki stos zajmowanych zakładek od bestsellerek, ich bestsellerkowych, pozdrawiam w ogóle.
Mhm.
E, I po prostu tak łatwo mi je siorbnąć, bo są na takiej dostępnej
Pozdrawiamy.
Mhm.
półce, ale tak to to bilety autobusowe, pociągowe, wszystko.
A ja przyznam, że lubię też sobie, jak jestem gdzieś blisko końca albo początku, założyć skrzydełkiem.
To ja nie.
A tak, to ja też zakładam skrzydełko.
To ja za bardzo nie. Ale jak niektórzy...
No bo byś zgiął książkę!
No tak, właśnie. <laughs> Będę cię pilnował teraz, jak czytasz książkę.
Nie, nie czuję, nie czuję się bezpiecznie po tym, co powiedziałem.
Kryj się do toalety.
<laughs>
Ale jak niektórzy zapamiętują strony, ja bym tak nie mógł.
Boże, ja, ja, czas, ja kiedyś też zapamiętywałam.
Ja kiedyś tak robiłem. Mm.
To ja czasami jeszcze na Goodreads sobie, jak mam update zrobiony.
A to ja nie potrafię robić.
Ale zrobiliśmy za leniwi, kiedyś zapamiętawaliśmy, a teraz już nam się nie chce.
A ja nie. A ja kiedyś w ogóle, e, na przykład teraz lubię sobie dokończyć do końca rozdziału. Kiedyś miałam to obojętne, a teraz jak mam czas, to wolę doczytać do końca rozdziału.
Ja zawsze. Ja nigdy nie mogę przerwać w połowie. Ja wiem, że jak ja mam, mam wrażenie...
Boże, jaki ty jesteś straszny!
No.
<laughs> Mam wrażenie, że jak tak wyszło tutaj, to
No, ciężko się żyje z Mikołajem, tak jest.
Ja zawsze muszę dokończyć rozdział, a jak widzę, że mam mało czasu, to nie zaczynam nowego, tylko po prostu ja kończę szybciej.
I to ja w sumie jest bez różnicy, mogę skończyć już w trakcie. Jak już mam, mam na przykład, wiecie, brakuje mi jednej czy dwóch stron, to już doczytam, ale generalnie nie mam z tym jakiegoś wielkiego problemu.
No, znaczy ja też nie, ale wolę doczytać rozdział.
<laughs> Okej.
Dobra, kupu...
Trudno się z nim żyje.
Kupowanie książek stacjonarnie czy online?
Znaczy ja robię tak, że zamawiam online i odbieram w Empiku przy kasie.
Aha.
<laughs>
To dla mnie, o, to nie, bo wiadomo, że jest taniej, ale ja jak już jestem gdzieś i oglądam książki, to mnie strasznie kuszą na żywo, jednak te ceny są drogie, dlatego ja już chyba biorę online z dostawą do domu albo do paczkomatu gdzieś w pobliżu.
A nie, to ja zazwyczaj idę tam.
Coś kupujesz dodatkowo.
Na pewno.
Yy, często, ale ogólnie lubię chodzić na przykład do tak czytam takich dyskontów i, i ten, ale jak coś to online bym wybrała w sumie.
Mhm. Ja też online.
Ja też online, bo jednak wygodne, tak wiecie, z kanapy czy ten.
Mhm.
Okej, to yy, okej, teraz ja.
Tak to tak.
Spotkanie z ulubionym autorem, czy spotkanie z ulubionym bohaterem książki?
Bohaterem książki.
Ja też bohaterem książki.
Bo takiego Scotta jakbym wzięła i tak.
No wiecie, jednak co by nie mówić, to jednak autor to jest taka, no chyba że nie żyjący autor, że ktoś uwielbia takiego, to wtedy z nim spotkanie też mogło być atrakcyjne, ale jednak żyjący autor to jednak też jest człowiek, który no, gdzieś istnieje i tak dalej.
Wtedy tak.
Jest szansa na spotkanie z nim, a jednak wykreowanego właśnie tylko w książce.
A ulubionego bohatera przenieść do... A zdecydować na jednego to by po prostu...
No taka. No dokładnie.
Ej, bez kitu.
Ja, ja chyba źle się cały czas patrzę, ale mam nadzieję, że tego nie będzie widać.
Mhm.
Nie, będzie okej.
Okej.
To jest taka, wiesz, zielona kropeczka.
Nie, no tak, oczywiście ja bym wiadomo kogo przyniosła. I Syriusza Blacka jeszcze.
Możesz jednego, to...
I Zlopif, i Scotta. Pielgrzyma.
Dobra, czyli każdy wybrał e, bohatera.
Mhm.
W ogóle właśnie chciałem powiedzieć, że tutaj em, to pytanie zadała Asiulka podłoga zero jeden i w ogóle tyle fajnych pytań tutaj padło, także dziękujemy, Asiulka.
Dziękujemy.
Tak, dziękujemy bardzo.
Love you.
Mm, dobra, to takie kolejne. Mm, przeniesienie się do wybranego świata w książce, czy przeniesienie bohaterów książki do naszego?
Do nasz... Nie, to zależy... No, nie, do, do Harry'ego Pottera ja bym wszystko zrobiła, żeby się przenieść.
Czy ktoś by się nie chciał przenieść do Harry'ego Pottera? Ja... Ja... Hmm. Jeśli chodzi o...
Ale ja, ja chyba też bym przeniósł postacie do siebie.
Nie.
Ale z drugiej strony takiego Scotta wziąć sobie może w końcu męża bym miała.
No właśnie, a to jest bohaterów, czy jednego bohatera teraz?
Bohaterów. No. Przeniesienie bohaterów książki do naszego.
To ja bym wolał, tak.
A ja chyba wolałabym iść do innego.
Ja też bym wolał iść do...
Patrząc na to, co teraz jest, to ja wolę się przenosić.
To ja przenieść bym wolał się do bohaterów do siebie.
Tylko do jakiegoś fajnego świata, a nie do jakichś, wiecie,
Ja bym...
To jak gdybym miał wybrać jakiego, to Harry Potter.
Igrzysk Śmierci, coś takiego. No ja też Harry.
Jakaś, jakieś małe mieszkanko w Hogsmeade, albo najlepiej jakaś komnata w Hogwarcie też.
No.
No, bez kitu. E, E-book czy książka papierowa?
Papierowe.
No na pewno, no ja też papierowa. Chociaż ostatnio się przerzuciłem trochę na e-booki. Tak, i tak...
Bo masz kod do Legimi. Ha!
Ale...
Ten, którego ja nie dostałem.
Ale i tak dużo rzadziej czytam e-booki, jednak, jednak dalej papierowa.
To ja bym powiedział, że mm, no sam nie wiem, bo wygodniej mi się dużo czyta e-booki, jednak czytnik można sobie gdzieś położyć, oprzeć, a książkę trzeba trzymać otwartą, ale
Mhm.
A nie macie tak, że jak czytacie na e-booku, to gorzej pamiętacie?
nie.
To ja najbardziej chyba w papierowych też, no nie najbardziej, naj, nie najbardziej, ale lubię zobaczyć, ile zostało do końca, tak na podstawie właśnie ile stron jest.
Tak. Ale, ale wiesz, czujesz, wąchasz. Możesz polizać nawet, chociaż <laughs> Mikołaj ci nie pozwoli. <laughs> Wiesz, to jest od, od, więcej jest, wiesz, no.
<laughs> Z tym wąchaniem też się zastanowię.
Ale to jest tak, że dla mnie, jeśli chodzi o książki papierowe, to na, najbardziej doceniam um, ten aspekt wizualny. Ja jestem wzrokowcem, jeśli chodzi o książki, do tego sroką okładkową, więc uwielbiam mieć na regale, na biblioteczce, ale czyta mi się dużo wygodniej um, e-booki.
No zobacz, akurat ona tak średnio pachnie.
Ej, ale, ale nie, ale dodaje taki vibe, jak tak, jak tak dmuchniesz. No.
I jeszcze zobaczcie, jak jest gorąco.
<laughs> To, tego by Mikołaj na pewno nie pozwolił zrobić.
No patrz, ale to jest taka fluffy, nic się z nią nie dzieje.
No tak, Mikołaj by już, Mikołaj by już powiedział, odkładaj.
To już też nie rób ze mnie jakiegoś. No nie, bo ty swoje to możesz robić.
Zrobisz mu czarny P R.
Okej. Mm, cukierkowy romans czy przerażający kryminał?
O Boże, to jest ciężkie.
To dla mnie akurat nie to.
Nie, przerażający kryminał.
Ja tak samo.
A ja czasami lubię taki cukierkowy romans. No przecież Red Wine and Red było.
No ja wiem, ja też czasami czytam i zdarza mi się, ale...
Czy co? Nie, to ja wezmę cukierkowy romans. Wiem, że to jest w ogóle dziwne. Inna strona słomki. Ale jak jest dobrze napisana, to, to spoko.
Mhm.
Mhm. Okej, to w takim razie mm, pogadanka czy vlog, jeśli chodzi o nagrywanie na YouTube?
Ale oglądać czy nagrywać?
Nagrywać.
Nagrywać.
No to pogadanka, <laughs> bo ja nie nagrywam vlogów, rzadko. Chociaż może zacznę. To muszę się przełamać.
To ja też wolę pogadankę.
Bo się szybciej robi.
Pogadankę.
No to trochę racji, że...
Ale też trochę się montuje szybciej zamiast muzyki, nie trzeba dodawać.
To ja powiem tak, że nagrywać y, wolę pogadanki. Wiesz, czasem jak złapię jeszcze fajny flow, fajny temat, to można się trochę wygadać i później też czujesz, że masz znajomych.
Mhm.
<laughs> Nie, żartuję. Ale, ale jeśli chodzi o vlogi, to zdecydowanie wolę je oglądać.
O, ja też lubię oglądać vlogi.
W ogóle uwielbiam we vlogach, nawet recenzje to jedno, ale te wstawki pomiędzy, jeśli są fajne.
Tak.
A jeszcze jak jest vlog z książ- z, jest recenzja jaką książki, którą chcesz przeczytać, to już zupełnie.
Dokładnie, moim zdaniem mistrzyniami vlogów są zaksiążkowane, uwielbiam ich vlogi.
Ja bardzo lubię Oli książkowe.
Mhm.
Tak.
I Sasnę. Boże, Sasna jest mistrzynią vlogów.
To wszyscy mają fajne vlogi.
Tak, i pozdrawiamy, pozdrawiamy wszystkich,
Oprócz mnie. Tak, pozdrawiam
Nie.
cały YouTube pozdrawiamy.
wszystkich.
Dobra, teraz czytanie w ciągu dnia czy w nocy? To już w ogóle ostatnie pytanie jest.
E, noc to od, od której?
Powiedzmy bardziej wieczorem, tak, nie wiem, jak już się ściemni.
To wieczorem. To ja wolę wieczorem.
To ja chyba, kiedyś też bym powiedział, że wieczorem mam taki lepszy klimat, natomiast chyba częściej czytam w dzień i jakoś tak się przyzwyczaiłem i chyba teraz już wolę w dzień.
Ja zdecydowanie w dzień. Jednak na przykład mi się równie dobrze rano czyta też, jednak z Mikołajem wstajemy wcześniej do pracy i później potrafimy być wieczorem bardziej zmęczeni, ja też jak wolę wychillować sobie po południu.
No, no, ale tak samo jak jest na przykład weekend, kiedy, kiedy no jestem wiadomo, się wyśpię i tak dalej, to chyba też wolę ten w dzień poczytać, a wieczorem może już jakiś serial obejrzeć, czy...
Ja dokładnie, ja też wieczorem lubię sobie już po prostu położyć, odmurzyć i coś pooglądać.
No. Mhm.
Nie, to ja właśnie wolę książkę, bo w dzień zazwyczaj pracuję,
Mhm.
Mhm.
później przychodzę, robię, robię różne rzeczy i później mam chwilę, żeby poczytać, to
Żeby sobie
Mhm.
czytam, no.
poczytać.
No to fajnie, okej, okej, to były wszystkie. Czy wybieramy jedną tak losowo jeszcze? Bo fajnie się odpowiada. Ula, właśnie ty przejrzyj sobie te karty i Ula wybierze z dwa, trzy pytania.
O, to ja sobie wybieram, tak.
Może sobie w tą się, nie w tą się.
Ale to czekaj, czekaj.
Ja wiem, wiem, spokojnie poczytaj. Jeśli zajmie to długo, to przytniemy.
Dobra, to tu jest parę takich fajnych. Trzy. Możemy trzy.
Mhm.
Czytać w kółko tylko ulubioną książkę, czy czytać inne, ale tej ulubionej nigdy nie poznać.
Może być. No nie, to ja czytać w... A jak to jest w kółko inne,
Jed...
Ulubione.
nie ul-, ale nie ulubione. Nie, w kółko.
Tak, ale nigdy ulubionej nie poznać.
To ja tak wolę.
Zdecydowanie.
Mhm.
No bo to jest tak, że ja nie mam takiej jednej ulubionej takiej książki życia. Jeszcze nie poznałem takiej. Mam po prostu wiele ulubionych książek.
A ja bym powiedziała, że w kółko jedną.
I był to, byłby to pielgrzym?
Wow.
Albo Harry Potter, bo ja mam dwie ulubione,
Mm.
Mm.
więc wiecie. A jak to i to, to już w ogóle bye bye wszystko. <laughs> Mogę to cały czas czytać. Naprawdę.
Hardcore.
No, hardcore.
To ja jednak nie.
Krótka, ale nudna książka, czy długa, ale ciekawa książka? Ja powiem e, długa, ale ciekawa.
No, ja tak samo.
Długa, ale ciekawa. Czasem jeśli książka naprawdę jest niefajna, nudna,
To po prostu ją
To
to po prostu
odkładasz.
nawet krótką jest trudno przeczytać.
nawet po stu pięćdziesięciu stronach tak was wymęczy.
Zgadzam się. Zrezygnować z prowadzenia BookTube'a czy Bookstagrama?
Mm.
No to ja jednak Bookstagrama bym odrzucił.
Ja tak samo.
Bookstagrama. No jednak YouTube takie nasze początki.
Dziecko.
Tak.
Większe.
I Instagram jest właśnie... Fajne jest to w Instagramie, że on tak ułatwia trochę kontakt i że...
Ale z drugiej strony, wiesz, na Instagramie możesz też nagrywać teraz.
No właśnie, bo Instagram też tak się mocno rozwija i również można robić recenzje.
Ale z drugiej strony na YouTube w komentarzach też trochę można się powymieniać wiadomościami.
No ale to właśnie jednak dla mnie Instagram jest taki bardziej kontaktowy, jeśli chodzi o odpisywanie na relacje, wszystkie skrzyneczki, ankiety.
No na pewno, no ale jakby... No ja wiem, ale jakbym miał jednak wybrać, to jednak wybrałbym YouTube'a.
Ja też chyba YouTube'a wygrałam.
Ja też.
No.
Ale nie bez, nie bez ubolewania.
Ja tak samo.
No dobra, to już były wszystkie pytania i te gratisowe, i te, które przygotowaliśmy my.
No generalnie łatwo nie było.
Nie.
Nie było.
Też mam wrażenie, że częściej my z Mikołajem się zgadzaliśmy niż Ula. Ula potrafiła mieć odmienne zdanie, ale to już nieraz się przekonujemy, że my z Mikołajem jednak mamy podobny
Tak, no.
Tak.
sposób myślenia, ale nie jeśli chodzi o dbałość o książki. On po prostu jest świrem.
Ale, ale żeby nie było. <laughs>
Musicie nagrać taki film.
Ej, bez kitu.
Pedant, pedant, Mikołaj, tak.
Testowanie cierpliwości Mikołaja. Ja tak będę zaginał rogi i zobaczyć, kiedy on po prostu weźmie mnie. No, trzepnie.
Albo y, właśnie te takie p, p, pedant wśród książek, nie? I takie nagranie, jak on wyciera, jak układa, żeby był równo kolorami wymienia wszystko.
Właśnie.
Nie, po prostu nie lubię chyba, jak są książki takie trochę w średnim stanie.
Czyli źle tu się czujesz.
Nie, nie, bo to nie chodzi o ułożenie, chodzi o... To nie, bo wiadomo, jak się kupuje jakieś używane książki, to tak, to przy-, przymknę oko na stan, ale nienawidzę, jak mi z księgarni nowa przyjdzie w średnim stanie.
Czyli Empik ostatnio źle robisz.
Źle robi.
No, niestety. W takim razie to tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękujemy, jeśli zadawaliście pytania. Jeśli wasze się nie znalazły, to też dziękujemy, że daliście. Wiadomo, nie można było wybrać wszystkich, bo nie starczyłoby czasu. Bardzo dziękujemy Uli za to, że
Dziękuję
Tak.
wystąpiła w tym odcinku.
bardzo i dajcie znać na dole, jakie wy byście odpowiedzi wybrali na Te najtrudniejsze zwłaszcza pytania.
Tak.
Koniecznie te najtrudniejsze, jednak to najbardziej
Tak, tak.
Tak, tak, dajcie znać, co byście wy odpowiedzieli.
kusi.
Tak, za ten odcinek wam bardzo dziękujemy, za to, że obejrzeliście do końca. Nie wiem, czy to już mówiłeś.
Nie, nie, dziękuj, dziękuj.
Nie? Dobra. <laughs> Zapraszam was na naszego Instagrama, nazwa wyświetli się na ekranie.
Zapraszamy również na konta na Goodreads, lubimy czytać. Wszystkie linki dostaniecie w opisie tego filmu.
Tak, zachęcam do zostawienia subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, będzie nam bardzo miło. Tak samo na kanale Uli, wiadomo.
Koniecznie wpadajcie.
Tak.
Pewnie też będzie gdzieś tutaj podlinkowany. Zostawcie również łapkę.
Najlepiej w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!